Witajcie, z tej strony Railman, 7:30, jakąś trasę myśliłem, jakby tu ominąć te wszystkie korki. Jagoda ma być o 9:00 przy Dębie Maryjnym, no i mi się może też uda, ale póki co niech auto na razie się nagrzewa, a ja muszę na chwilę na laptopie jeszcze zobaczyć, czy questy X10 Pro są dostępne, bo bardzo się pytacie, bardzo chcecie. Informacji na razie brak, ale może jeszcze jest za wczesna godzina, także będę na miejscu, to sprawdzę jeszcze raz. Póki co, co się nie wybierze, gdzie się nie pojedzie, to wszędzie i tak są korki. Zobaczymy. Mam plan jechać przez Gliwice drogą wojewódzką i potem odbić w Gliwicach. Żeby to jeszcze było wszystko warte znalezisk, które dzisiaj będą. Jak to było w dniu świra, ja lubię sobie radio włączyć i posłuchać, jak te tempy. Po ponad godzinie dopiero opuściłem Katowice. No i prawie 2 godziny później dojeżdżam na miejsce. 52 km w prawie 2 godziny. No i kto jest temu winny? Dużo ludzi, jakaś połowa społeczeństwa mówi, że niejaki Donald jest winny. I idziemy szukać Jagody, bo gdzieś już szuka, mówił, że od 9 tutaj jest, więc myślę, że znalazł już zajebiste, fajne rzeczy i w zasadzie tu będziemy jeszcze pół godziny i idziemy jeszcze na piwo 0%. Ale Jagody nigdzie nie widać. Ani widać, ani słychać. Tu już jakiś czas nie byliśmy, jesień bardzo zmieniła to miejsce. Myślę, że chyba w sierpniu tu byliśmy, albo początek września co najwyżej. No idę szukać Jagody.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co tu robisz?
Tymon, znalazłem coś dla ciebie.
Nie, słuchaj, właśnie musimy porozmawiać. Właśnie o tym. Bo Adam wczoraj, dzisiaj będzie, wiesz, odcineczek, witryna już jest i powiedział, żebym zabierał to czym prędzej, więc no tak szczerze mówiąc...
No. No jaja to były. Ale takich nie masz.
No ale ja to wyrzucę, wiesz o tym, bo ja nie mam na to papierów. No i co, masz fajne coś na początek, bo mówiłem widzom przed chwilą, że może skończymy to w pół godziny i pójdziemy na 0%, bo mi zostało dużo tego piwa
W sumie, zobacz.
dla kierowców.
Każdy potencjalny sygnał kolorowy, bo się skupiłem na kolorkach, a tak naprawdę z tych wszystkich to...
Znowu to samo.
No jak to znowu?
Ale jest moneta. 5 groszy?
5 groszy.
Współczesne?
No współczesne.
No i
Dupka z rakietnicy, z amunicji
tu się nic nie zmienia na tej miejscówce, widzę.
pepeszka wystrzelona.
Widzę, widzę.
Kawałek pierścienia wiodącego z zapalnika, znaczy obudowę aluminiowej. No i tak. A, jeszcze coś znalazłem. Czekaj, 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 czekaj.
Zaskocz nas w końcu.
Trut.
Gołębie.
Gołębie, no. Nie wiem.
To jest chyba rok, nie? 05, 2005.
Piąty? Jesień pełną gębą. Odyn teraz w tym samym czasie szuka, ale ile kilometrów stąd?
No trochę.
15, 20?
Więcej.
Więcej.
Z Arkiem razem szukają w Rudach Raciborskich.
Tak. W Rudach, tak? Gdzieś.
Ale chwalił się, że jeden grosz znalazł.
Mówił, że w Rudach, a nie Raciborskich się No.
No to jesteśmy porówno.
Nie, no ty 5 groszy znalazłeś.
No ale dobra, po jednej monecie, o to chodzi.
No, ale jednak. Chociaż przy tej inflacji to nie ma znaczenia. Powinni je wycofać.
Jesteśmy na starym miejscu, Dąb Maryjny, tam się znajduje. Ale przejdziemy sobie wprost przez drogę i przejdziemy na drugą stronę. Zobaczymy, czy może po drodze coś wyjdzie, a może po drugiej stronie drogi. Tam jeszcze nie byliśmy. Rekonesans.
Czyli złom.
Nie, nie. Fajny sygnał.
Fajny sygnał.
Somersby.
Somersby.
Ale zabierzemy do śmiecioków. Potencjalnie może być wszystko, ale dopóki nie wykopiemy, nie znajdziemy. <laughs> Krągłość! Polmosowa.
Ale to nie jest ta krągłość, o którą nam chodzi.
Tam spirytus, coś tam powinno chyba pisać. Spirytus.
Spiritus Santis. No nic specjalnego to nie jest, ale fajnie wygląda w kamerze.
He. Kojarzysz takie buteleczki? W starych filmach z PRL-u, jak piwko pili.
No dzisiaj są takie piwa też w sklepie podobne.
Ale to są starsze.
Podróbki. Łomża.
Zabieramy.
I co mamy?
Krągłość.
Ale nie fajną.
Z napisem. Rosyjska łuska.
Rosyjska łuska.
Ta, a jest więcej. Czyli było stanowisko. Kawałeczek.
Kolejna?
Kolejna. O, będzie ich tu więcej. Tu masz następną.
No są bardziej groźne niż ten, niż Mauser. Nie, niż MG42. No, jakbyś tak dostał w głowę taką łuską, jak ktoś rzucił.
A widzisz, jest ich dużo. Było stanowisko ogniowe. Na pewno jakiś żołnierzyk siedział. Następna.
No kurczę, no Jagoda w końcu coś.
Ta.
Aż ożyłem.
Żyłeś?
No.
Tylko szkoda, że one są takie przerdzewiałe, bo to były stalówki. To się lepiej zachowało. Chociaż wszystkie są w takim agonalnym stanie. Uuu. O kurde.
Nie mów mi, że coś pięknego.
Pazłotko.
Bra. Ale jeszcze coś tam wisi?
No, to będzie reszta pazłotka, widzisz?
Ale my się nie poddajemy. Z uwagi, że jesteśmy na miejscu, gdzie były działania wojenne. Mogą być niewybuchy, niewypały. Liczę, że to nie jest to. Mauser? Nie. Tu coś jest.
Nie podniesie mnie nagle, co?
Nie wiem. Czekaj, wykopiemy.
Nie, nie wygląda na, żeby to było groźne chyba.
<laughs> Nie, nie, ale...
Nie chcę, wiesz, jeszcze być wysoko w niebie.
Nie, nie, to nie jest niewybuch.
Albo w piekle. Nie, mnie to raczej piekło czeka.
No ale... Zaraz zobaczymy, co to jest.
A ty, ciebie?
Mnie?
Piekło?
Czyściec.
Czyściec. No, to już sobie wyjaśniliśmy, gdzie trafimy, a teraz możemy wykopać.
Czekaj.
O kurde, to się ciągnie w każdą stronę normalnie.
Zaraz zobaczymy, czy w tą stronę się jeszcze ciągnie.
Ruszt normalnie na grilla.
No ale coś to jest. Ale co? Proszę bardzo.
Umywalka?
<laughs> Widać, że przedmiot nie jest niebezpieczny.
Nie ustalimy dokładnie, co to jest, także piszcie w komentarzach, co to mogłoby być.
Ewidentnie było na jedno kółko, na drugie.
Tutaj koła miały, nie? Po dwóch stronach.
Zobacz, tu był jakiś zaczep, to się zamykało.
I ten zaczep, no.
Zaczep, może było przedłużenie.
Jagoda, ale żeś dziurę wykopał.
Zapięcie ze skrzyni. Widać na klucz, zawias. Mamy tu jedną pozycję, drugą pozycję, trzecią, czwartą. Może nie było spenetrowane przez poszukiwaczy.
Jaką? Aha, no rozumiem.
Na kłódkę to musiało być jakiś sposób zapięcia. Kłódkę, kluczyk, kluczyk bardziej, bo to jest prześwit, nie?
No widać, widać, widać. No. Że zamek.
Fajnie, i fajnie się kopie, bo piasek.
Półksiężyc.
Nie wiem, czy z buta, z podkówki. Trzeba się sygnały wszystkie pokopać tu, przy tych dziurach.
A co to jest, jakieś szkiełko?
Wiesz co, szkiełko chyba z latarki, bo jest z drugiej strony.
A mógł być zegarek, no i to by był temat na odcinek.
No dobra, no. Próbowałem.
Ja nie mam zegarka, więc znajdź. No i dlaczego znowu folia? Dlaczego tak ma być?
No bo to mógł być nieśmiertelnik.
Ale nie był, bo była folia, zwykła folia. Zakop chociaż dziurę.
Na pewno.
Jak śmiesz?
Ja?
Limit blaszek już jest w kontrakcie zamknięty. I co to mamy?
Blaszkę.
Blaszka. Mówiłem, że folie blaszki są passé. O, aha, ha, ha.
O, byli tu Rosjanie.
Jacy Rosjanie.
Strzelali z pepeszki.
Gdzie masz tę papeszkę?
PPS. Widzisz, patrz.
Ale ładna, no.
W idealnym stanie.
Wystrzelona spłoneczka. No ale nie o to chodziło.
O co tu miało chodzić w tej dziurze?
No. Niemieckie oznaczenia, nieśmiertelniki.
Im człowiek jest starszy, tym czas szybciej zapieprza, nie?
Dla ciebie prezent. Ty on, widzisz tu coś?
Widzę, że jest 11 i pora iść do auta na podsumowanie. A ja nie jestem Tymon, tylko jestem Railman, rozumiesz to w końcu? Mam do ciebie zacząć mówić po nazwisku? No i co ty narobiłeś? Tu nic nie ma. Jest wysoko?
Marudzisz jak baba. Działa?
Patrz, szukam kamerą. O, moja kamera coś wskazuje.
Mój wykrywacz.
Nie umiesz się bawić.
Jest następna noga z UFA. Nie wiem, no też z jakiegoś sprzętu wojskowego. Jeden, drugi.
Ale ładne.
Jak to w życiu bywa? Nic spektakularnego nie znaleźliśmy.
Jak tak możesz?
No to może to jest fajne.
Tak ranić nasze emocje.
O. Ale i tak było fajnie. Człowiek odpoczął,
Złapał witaminkę D.
złapał świeże powietrze w lesie i ogólnie było fajnie.
Bo to jest właśnie nasza... Jak?
Pasja.
Jaka? Podziemna.
To jest nasza pasja, nic więcej.
No i to był ostatni materiał, kiedy ja nagrywałem. Następne materiały nagrywać będzie, już nagrał właściwie, Jagoda. Jedynymi wyjątkami od tej reguły będą soboty lub niedziele, gdzie będzie spotkanie i szukanie też z widzami i z całym teamem. To wtedy ja będę niektóre ujęcia robić, takie dodatkowe na wszelki wypadek, jakby coś tam się nie udało. Natomiast w tygodniu Jagoda będzie sobie jeździł, czy tam sam, czy z kimś i sam będzie nagrywać materiał, później ja go będę montować. Także to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć.